Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Limbo i jedziemy sobie dalej. A z tej strony Kwecu. Dzisiaj tak, nietypowo, hehe. Jedziemy dalej. Dalej, szczerze powiem, nie pamiętam, co się dzieje. Tutaj widzimy jakiś wiatr, jakieś różne liście. Możemy też zaobserwować, że trawa się jakby tak pochyla. Więc możemy stwierdzić tak, tu wieje wiatr. Dobra. Różne teraz kamyki. I biegniemy dalej. Zobaczcie, jeden duży, drugi mały. I znowu ten pająk. Ale on może tak z jednym... Dawaj to nogę. On może tak z jednym... Z jedną nogą, nie wiem, jak to nazwać. Może tak po prostu się poruszać? Nie wiem naprawdę. To jest noga czy odwłok? Sorry, nie, odwłok to jest to, na czym teraz stoję. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co to jest. Kruk. Czarny. Jakiś chłopiec nade mną. Bo to dziewczynka nie jest, ma krótkie włosy. Dobra, wbijamy tutaj. O! O kurde. Tak miało być? Chyba tam. Chciałem skoczyć tam wyżej, no ale... Widać, nie było mi to pisane. O!
Jakieś robaki tam były. <gasps> To jest piesek. Albo nie, bo to ma... Z tyłu są jakby buty. A to są ręce. Aha, czyli ktoś bez głowy. A. O kurde. Jakiś zarażony zombie. Jakiś opętany, można powiedzieć. Ja się już boję. Patrzcie, za... To był ten młodszy brat jego. Czyli został teraz ten sam duży. Czyli on już jest teraz sam. Kurde, no powiem wam szczerze, że dzieje się tutaj. Dobra. Spadaj. Zobaczcie. Jakie słodziaśne. I teraz on jest głodny, ten drugi. To jest takie smutne. A zobaczcie, tutaj jest jakiś człowiek z kolejnym robakiem na głowie. Człowiek. No chyba to jest są ludzie. Nie wiem. Tak mi się wydaje. Aha, aha, aha. Aha, aha. Takie buty. Ha, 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 ha. Ach, coś tak czułem, że to będzie na odwrót. Aj. No musiałem nadepnąć, no musiałem. O! Ktoś ma łuki, bo zaraz ktoś ma łuk lub łuki, bo ktoś ma strzały. Czy do mnie strzelił? Nie wiem, Boże, przeskoczę to. Ty!
Hełma. No nie mówcie mi, że muszę tu znowu zaczynać. Jeju. To jak ja się tutaj mam ten, kurde. <clears throat> Przedostać, przeżyć. Jak ja to mam przeżyć? Mam pomysł, wiecie co? Wiecie co? Patrzcie, co zrobię. Tak. Bez kitu, że ja będę musiał tak daleko uciekać. No nie wierzę. Dobra. Szczelili. Teraz. Dobra. Dobra. Yeah. Droga czysta, możemy biec dalej. Robią się emocje. I teraz mam do wyboru. Dół albo góra. Coś tu jest, jakaś zębatka. Czekajcie, a tak tutaj co jest? Nie, tam nic nie ma. Oho. Coś się dzieje.
Nie wiem co. A już wiem co. Dobra. Ale wiecie co? Bo ja wiem co. I teraz szybko. Po skokach. No nie. Czekajcie, a jak na przykład tu po prostu się puszczę, tak? Aha, to się nadziam, dobra. Czekajcie, nie, to trzeba rozplanować. Dobra, wbijamy tutaj. I teraz nie możemy popełnić żadnego błędu. Co jak tutaj... Czekajcie, a mam takie tutaj... To coś do czegoś służy, na pewno ten wózek, bo on tutaj... Wydaje mi się, że on tak... On tak nie jest. Bo tak jest wygodnie, bo tak ma być. Wiem co. Może trzeba przywiązać ten sznurek do tego. Aha! No. Zrąbałem to. Po raz kolejny.
Dobra, jeszcze raz szybko. Dobra. Tu musimy dłużej poczekać. Dobra, i jesteśmy. Udało nam się to wykonać. I biegniemy sobie dalej. Grzyby. I tutaj jakiś zwierzak się wkopał. No. Ło! Mogę tylko przyspieszyć. Nie mogę. Mogę tylko poskakiwać, nie mogę w lewą stronę iść. Mogę tylko przyspieszyć lub spowalniać. Ej, ja nie chcę mieć robaka. Poskoczę. No nie. Jestem teraz zombie. No nie fajnie. O! Weźcie to zjedzcie. Aha, w którą stronę on jest pochylony, to <clears throat> teraz on będzie decydował, tak? Dobra. Jesteście głodni, mówicie. Jest! Dzięki, panowie. Tak mi się wydaje, że to są płci męskiej. A ja się teraz z wami żegnam i do zobaczenia później w następnym odcinku lub odcinkach czegoś innego. Jeszcze tylko musimy gdzieś paść, żeby nam się zapisało. Więc ja wam już mówię. Dobra, jeszcze zobaczymy co tutaj. Więc ja już wam mówię z Bogiem, cześć.